Znajdujemy się w M-Studio w Zabrzu, gdzie Gerard otrzyma pierwszy egzemplarz, egzemplarz próbny swojej książki. E, To osoby, które pomagały e, wydać tę książkę, które włożyły też sporo pracy, żeby dzisiaj mogło nastąpić odebranie pierwszego egzemplarza. E, Współwłaściciel pan Jan Oślizlo i pan Grzegorz, który tak dzielnie z nami e, współpracował. No i co, kochani? Niech się dzieje.
No, proszę bardzo, Gerardzie.
O, o kurczę.
To dla ciebie.
To, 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 to ja jestem na tym.
No, to jesteś ty.
Ja, nie idzie powiedzieć.
Przestań, ale fajnie, no.
No.
Podoba mi się. No, super.
Radość wielka.
Teraz y, do środka zajrzyj sobie.
Tak, no, popatrz, no fajnie, wszystko jest, i logo, i Zabrza, i Niepołomic.
Wszystko jest.
Ale super, kurde, no. Faktycznie, pięknie, podoba mi się.
A
I zdjęcia, popatrz, kolorowe.
Wszystko jest. Teraz zostaje tylko sprawdzić.
Tak. No.
Mamy nadzieję, że niczego nie, po, nie poprawiać i wydrukować te, które pójdą do ludzi.
Popatrz, kurde.
Ten bym sobie zostawił na pamiątkę już.
No, na pewno.
Ale ja widzę łzę, łzy w oczach.
No, no widzisz, kurde, no to, to wiesz, no.
Kawał życia, co? A ile jeszcze przed?
Ka, ka. No, myślę, że do tej sety, jak zawsze powtarzam, no, no,
Co Janek, taki młody chłop może powiedzieć o życiu?
Do sety musi być.
no jasne, no widzisz,
No.
e,
ale, ale przecież z Janka dziadkiem razem byliśmy w ratownictwie,
Tak.
No.
braliśmy udział w akcjach ratowniczych z Ewaldem, tak.
Z Ewaldem? No.
Tak.
E, e, Ewald był tak wysoki jak Janek i ja na niego zawsze mówię Gregory Peck. Był tak przystojny facet, dziewczyny się za nim oglądały.
A.
czyli wnuczek ma geny po
No,
Wyjścia nie ma.
dziadku, tak?
poszedł, poszedł.
Właściwie i tylko ta przystojność została po dziadku.
No, tak, no ja.
Cała reszta.
Słuchajcie panowie, jakie pierwsze wrażenia?
Nie, nie.
Ciekawi jesteśmy, jaki odbiór może być czytelnika.
Janek, co sądzisz?
E, Jest tam sporo zdjęć historycznych,
Z mojej perspektywy to jest kawał życia w ciekawych, ale też trudnych czasach. A tym bardziej yy, mnie najbardziej porywa ta chęć do życia. To, że pan Gerard po prostu ma taki apetyt na to życie.
czyli może być wzorem dla seniorów.
Abs- absolutnie, absolutnie. Yy, Więcej nurkował ode mnie. Ja się poczułem trochę źle, bo rozmawialiśmy o tym nurkowaniu na rafie.
Tak, no.
Ja myślę, a, a z drugiej strony też mi daje nadzieję, że jeszcze mam tyle czasu przed sobą, więc ja się strasznie cieszę.
No tak, no oczywiście.
Dla mnie to jest ta perspektywa, że zawsze można.
Oczywiście do końca, do końca.
Panie Janku, czyli możemy powiedzieć, że, że może ta książka też będzie inspiracją do, e, do takiego fajnego życia na emeryturze.
Tak, tak. A myślę, że tak. Myślę, że tak, że jest tego bardzo dużo i y, ciekawość świata pana Gerarda jest bardzo ważna tutaj w tym, że tam on jest otwarty na świat. Że nie zamykamy się w jednym miejscu, że można się przemieszczać, że to wiek nie chroni od ciekawości.
O, oczywiście zawsze byłem taki i dzięki temu żyję tak długo już.
A proszę spojrzeć na pana Gerarda. On wygląda młodziej niż nie jeden.
Chciałeś powiedzieć niż ja.
Nie, ale z mojej perspektywy jest bardzo podobnie. To znaczy ja jestem bliżej już emerytury. Właściwie
A nie widać?
no, natomiast y, no, mnie, mnie tam zachwyciły też takie detale, które Grę dopisuje, bo, bo, bo ta książka, jak, dla mnie też jest ważne, jak ona jest napisana. I tak jak mówi Janek, ona jest napisana z pasją, ona opisuje fajne rzeczy, ale są takie detale, które wskazują, że, że są momenty załamania, bo tam są takie momenty trudne,
Są, tak.
Jak w życiu, no.
i potem się wychodzi na zewnątrz i wychodzi się, dostaje się kopa i znowu jest coś nowego. I ona jest moim zdaniem taka wielopokoleniowa. Znamy, ty, znamy tych ludzi, my ich, my ich poznajemy i okazuje się, że no to nie są tylko osoby, które mijamy gdzieś y, gdzie na dzielnicy, w sklepach i tak dalej, ale osoby, które przeży, przeżyły i przeżywają ciągle wspaniałe, fantastyczne sytuacje.
Tak, no.
Nie? Ja już nie wspomnę o, o tym, że, że można spotkać miłość właściwie, kiedy już
Ja bym...
To.
się wydaje, że właściwie człowiek to jest
Że, że nie ma szans.
Ale wiadomo, kto trzyma obiektyw.
boska kobieta.
E, natomiast co, co jest dla mnie jeszcze ważne, e, to tu jest kawał historii Śląska.
No, dokładnie.
Też. To,
Czyli
Po prostu to jest, to
tak.
książka nie tylko dla Ślązaków, książka dla wszystkich
jest, jeżeli tak, absolutnie nie, jeżeli
Dla wszystkich,
Polaków.
ktoś, jeżeli ktoś chce poznać historię Śląska, no to to tu jest.
tak, tak.
To jest też.
To jest cały Śląsk, taki.
No, od podszewki.
A z, a z tego co wiem, są tu również fajne anegdoty, które przydarzyły się y, w życiu Gerarda. Ale nie zdradzajmy tajemnic, zapraszamy.
No właśnie, nie zdradzajmy, to, a ja bym powiedział, że tam jest trochę pieprzu też. <laughs> Bo to też powinno przyciągnąć i tak dalej.
Czyli co, czekamy na, na wydanie ostatecznej
Tak.
I polecamy, bo naprawdę warto.
książki i na dzielenie się, i na dzielenie się książką z czytelnikami, którzy będą zainteresowani posiadać tą książkę, przeczytać i być może podzielić się na naszej stronce wrażeniami.
Tak jest.
Polecamy.